Lipiec w Polsce, ale jazz. <laughs> No właśnie, dobre nawiązanie do samochodu, który chcę dzisiaj Wam pokazać na kanale Bryki Dagmary. Test pojazdu, zwanego dalej samochodem, którego może nie zauważycie na ulicach, no bo taki niepozorny jest, ale, i to jest akurat plus, nie zauważy go również Wasze konto, bo to jest jeden z najbardziej ekonomicznych samochodów, które ostatnio prowadziłam. Przy moim pierwszym spotkaniu na kanale Bryki Dagmary z marką Honda wspomniałam, że częściej wybieramy inne marki japońskie, które są po prostu troszeczkę tańsze. Trochę tego nie rozumiem, bo jakość w Hondzie jest lepsza i wyższa. Zresztą sami zobaczycie za chwilę, jaki ten samochód, który dzisiaj testuję, jest, jak dobrze jest spasowany we wnętrzu. A teraz przyjrzyjmy się temu, jak to auto wygląda, bo Honda Jazz zmieniła się. Można nawet powiedzieć, że jest to całkiem nowe auto. Zobaczcie, bardzo duże światła. No ten samochód <laughs> wygląda, jakby miał wielkie oczy. Mamy też niewielki grill. Można wyprofilować auto tak, żeby przypominało samochód, który ma ochotę ucałować cię na dzień dobry. <laughs> Oczywiście, że można i widać to na załączonym obrazku. Mamy mniejszego grilla. On jest trochę bardziej nowoczesny, ale logo mamy gigantyczne i już tutaj informacja o tym, że jest to hybryda. Podoba mi się kolor tego samochodu, choć oczywiście nie jest to rzecz najważniejsza. Idziemy sobie dalej. Zobaczcie na tą gigantyczną szybę czołową. No wielka jest, ogromna i to daje też poczucie lepszej widoczności za kierownicą tego pojazdu. Naprawdę bardzo dobrze prowadzi się to auto, bo widoczność jest idealna i wcale nie potrzeba wielkiego suwa, żeby widzieć wszystko, co dzieje się na drodze. Poza tym mamy słupek A, który jest podzielony na dwie części. Tutaj też mamy szybę i to też daje odczucie dla kierowcy, że widzę więcej, czuję się pewniej za kierownicą. Mamy taki mikro spoilerek <laughs> z zakładkami. No i zaglądamy sobie szybciutko do środka. I mamy 304 litry, a tutaj jeszcze mamy taki mały schowek. Też możemy pochować rzeczy, żeby nam tutaj nic nie przemieszczało się podczas jazdy. No a po położeniu tylnej kanapy do dyspozycji mamy ponad 1200 litrów. Ale jak? Ano tak, zapraszam do środka. Wnętrze Jazza jest proste, ale funkcjonalne. Zaskakują mnie detale, które są po prostu bardzo dobrze rozplanowane. Na przykład Półeczka. Na przykład cup holder 1, cup holder drugi po stronie kierowcy. Dość głęboki podłokietnik i uwaga, nie ma piano black, ale jest piano white albo może grey bardziej i też na naszej kierownicy. I to wygląda estetycznie, ładnie i przyjemnie. No i zobaczcie, mamy malusieńki ekran multimedialny, ale działa idealnie, w ogóle wszystko się zgadza. Nie ma żadnego problemu, działa od razu, nie trzeba czekać na połączenie z systemem. Mamy poduszki kierowcy, pasażera, boczne, z tyłu. Mamy też, zobaczcie, do dyspozycji gniazda. Poza tym tutaj płasko, czysto i duża szyba, czyli świetna widoczność. Ale to nie wszystko, co mnie zaskakuje w tym samochodzie. Idę do tyłu, bo chcę Wam pokazać Magic Seats według Hondy. Znaczy mniej więcej tyle, że można położyć na płasko tylną kanapę w całości lub też podnieść ten element i przewieźć coś, co potrzebujemy przewieźć w kabinie. I tym sposobem zyskujemy bardzo dużo miejsca. To jest hit moim zdaniem, <laughs> bardzo ciekawe. A jak się siedzi z tyłu, czy jest wygodnie? Siada się dość wygodnie, nie zahaczyłam głową o dach, więc o tyle dobrze. No trzeba sobie tutaj ustawić wszystko. Nie jest to luks, torpeda najwyższej klasy, bo to przecież segment B. Przyciemniona szybka jest, więc możecie udawać, że jedziecie Rollsem. <laughs> A teraz przewiozę Was tym samochodem, bo sama jestem ciekawa, jakie będziecie mieli spostrzeżenia na temat samej jazdy, ale zanim, to zapraszam, pokażę układ hybrydowy, który tutaj pracuje. Można dać detal, który się podoba po podniesieniu maski. Zobaczcie, tak wygląda układ hybrydowy e:HEV. Czyli mamy tak, silnik benzynowy wolno ssący 1.5. On generuje moc 107 koni mechanicznych, ale mamy też dwa silniki elektryczne, plus jeszcze generator, bo tak są skonstruowane wszystkie hybrydy Hondy. I teraz łączna moc tego układu hybrydowego to 122 konie mechaniczne i 253 Nm momentu. Co to oznacza dla całego samochodu i dla Was jako kierowców? No to, że 0-100 można tym wozem zrobić w zaledwie 9,7 sekundy. Także naprawdę to autko całkiem zwinne, całkiem szybkie, prowadzi się, no właśnie jak się prowadzi. Zapraszam na pokład.
Podoba mi się tutaj napęd, bo jest dobrze zestrojony. A, jeszcze zawieszenie, które świetnie wybiera nierówności. Jakoś nie mam specjalnie problemów z tym, żeby przejeżdżać przez hopki, nie czuję tego jakoś za specjalnie. O tyle na przykład zwróciłabym uwagę na to, że jeśli jedziemy Hondą Jazz Crosstar na przykład S-ką albo autostradą i przyspieszamy, to troszkę buja tą kabiną na lewo i na prawo. Natomiast w mieście czuję się super stabilnie, nawet przejeżdżając przez tory tam tramwajowe. Super, naprawdę bardzo, bardzo jestem zaskoczona tym samochodem, bo pomyślałam sobie, o, Honda Jazz, no czyli segment B, czyli niewygodnie, mało miejsca i kiepsko się będzie prowadziło. No nie, no nie, no akurat tak to zrobili, że dobrze się tym samochodem jeździ. Jeśli poszukujecie samochodu do miasta, pomiędzy miastami, wokół miasta dużego, a nawet na tych dłuższych trasach, to to będzie niezły wybór. Podsumowanie. To jest samochód, który może Was zaskoczyć. <laughs> Może Was zaskoczyć to przyjemnie, zwłaszcza Wasze portfele, bo oszczędny jest niesamowicie. Nie mówiłam o tym podczas jazdy, ale powiem Wam teraz, że osiągnięcie 4,5 litra w tym aucie jest bezproblemowe. To jest taki samochód, który można powiedzieć, że jest nie Hondą Jazz Crosstar, tylko jest to auto atut. Przewiezie za grosze, mały a duży <laughs> i na dodatek daje przyjemność z jazdy. Fajnie, co? Pytanie tylko za ile? Ponad 120 tysięcy ten samochód kosztuje, ale nie musicie za bardzo kombinować, bo macie w nim wszystko, właściwie wszystko za tę cenę. A jak Wam się podobała Honda Jazz Crosstar w nowej odsłonie 2025, dajcie znać w komentarzach pod filmem i do zobaczenia przy kolejnej, nie tylko Hondzie. Na razie!